Ważne wygrane w kilku kategoriach. To właśnie tymi słowami w skrócie można opisać październikowe wydarzenia w mieście. W przypadku sportu mowa oczywiście o zwycięstwie drużyny polskich hokeistek. Biało-czerwone w bytomskiej Stodole pokonały rywalki z Holandii, awansując do kolejnego etapu walki o przyszłe Igrzyska Olimpijskie z wynikiem 3:2.
Emocje niezapomniane na pewno. Będę to pamiętać do końca życia, bo takich chwil się nie zapomina i to jest 6 minut, które wstrząsnęło Holandią.
Charytatywną, a z racji idei zawsze zwycięską walkę stoczyli również artyści, którzy zmierzyli się ze składem TVN24. Po meczu zebrano wszystkie pluszaki, które bytomianie wrzucili na taflę boiska. Wyprane zabawki trafiły już w ręce najmłodszych pacjentów oddziałów dziecięcych Szpitala Specjalistycznego nr 2 i Szpitala Miejskiego w Gliwicach.
Wsparcie udzielane dzieciom w postaci zabawek, książek, maskotek zawsze wywołuje uśmiech na twarzy tych dzieci i wydaje mi się, że takie akcje jak najbardziej są wskazane.
W ramach akcji przekazano również 20 tysięcy złotych na rehabilitację Łukasza Wysockiego. Młody judoka w wyniku nieszczęśliwego upadku na trampolinie doznał uszkodzenia rdzenia kręgowego. Dzięki rehabilitacji zawodnik każdego dnia pokonuje własne ograniczenia.
Jestem bardzo wdzięczny, pomoże mi to naprawdę w wielu aspektach i czasowo, i no i oczywiście <laughs> pieniężnie. No i miejmy nadzieję, że przyniesie efekt to, co chcę zrobić z tymi pieniędzmi.
Październik na długo zapamięta także społeczność przedszkola nr 36 w Karbiu, która świętowała zwycięskie połączenie. Nowy budynek to aż 160 miejsc i 7 oddziałów.
Trwało to 10 lat, gdzie byliśmy na dwóch budynkach. Natomiast no, teraz przyszedł ten moment i ten czas na inwestycje i bardzo cieszę się, że udało się, że po 10 latach już jesteśmy wszyscy razem.
Kolejne wygrane, które w tym wypadku posłużą wszystkim mieszkańcom, to oczywiście wybrane do realizacji projekty tegorocznej edycji Budżetu Obywatelskiego.
To jest pewna sportowa analogia, bo jakby mówiłem tutaj o tym, że jest fajna, zdrowa rywalizacja, ale na końcu tak naprawdę wygrywają mieszkańcy, wygrywa miasto Bytom, bo bez względu na to, który projekt realizujemy, no będzie on służył społeczności, więc zawsze będzie radością, wartością dodaną do tego, co się w mieście dzieje.
Wartość projektów, które już w przyszłym roku powstaną w Bytomiu, to ponad 5 milionów złotych.